Najczęściej zadawane pytanie w świecie community LoLa od zawsze to to, jak wyjść z szeroko pojętego low elo. Za low elo będziemy uważać wszystko, co jest poniżej platyny. Elo średnie to będzie platyna i wszystko do D trzy, a wszystko powyżej D trzy elo wysokie. Wydaje mi się, że dla każdego taki, taki podział ma najwięcej sensu. Jednocześnie taki podział poniekąd jest wprowadzony przez sam Riot, ponieważ osobą, e, którą nazwiemy prograczem, jakimś zawodnikiem na skalę światową, może zostać tylko osoba, która ma przynajmniej D trzy na swoim koncie, więc powiedzmy, że są to odgórne wytyczne. No więc odpowiedź na to pytanie wydaje się być tak naprawdę zadziwiająco prosta. Zawieram ją w tym wideo w dziesięciu takich prostych poradach, które po przyswojeniu powinny naprawdę od razu usprawnić wasz gameplay. Oczywiście po przyswojeniu. I nie mówię tego udając, że nie wiem, odkrywam tutaj ogień, żadna z tych rzeczy nie jest jakaś rewolucyjna, nie została powiedziana wcześniej. Są one tutaj po prostu wszystkie zawarte i ja jako osoba na wielu kontach wychodząca z low elo zdaję sobie sprawę, że, że to są rzeczy, których zawodnicy w tamtych y, ligach nie robią i które gdyby robili, to bardzo szybko by się usprawnili. Wiem o tym z doświadczenia, pamiętam, kiedy jeszcze wieki temu byłem w Silverze, były takie rzeczy, na przykład konkretnie jedna rzecz, czyli patrzenie na creepy przeciwnika, a nie, a nie na swoje, w sensie w tym przypadku na nasze, chodzi o creepy, które on chce sfarmić. W momencie, w którym twój przeciwnik dobija C S a, nie rusza się, rzucasz w niego C C K. To była taka najprostsza rzecz, które, które, po której przyswojeniu przyszedłem po prostu od razu z Silvera do Golda, tak natychmiast praktycznie. No i takie, tylko dużo bardziej rozbudowane rzeczy zawarłem w tym wideo jako jedną spójną całość. Mam nadzieję, że wam się spodoba, mam nadzieję, że wam pomoże. Rada pierwsza. Wybierz jedną linię do grania. W LoLu, jak już zapewne wiesz, masz do dyspozycji pięć ról do grania i są to kolejno top lane, jungle, mid lane, A D carry, support. W zależności od tego, którą rolę wybierzesz, zakres postaci do nauczenia drastycznie ci się zmniejszy, czego przecież właśnie chcemy. Tak samo jak w matematyce nie uczysz się jej całej naraz, tak samo tu musisz częściami poznawać świat League of Legends. Zacznij od jednej roli, by dobrze ją zrozumieć i dopiero wtedy zajmij się innymi. Każda rola wpływa na siebie nawzajem i ty musisz rozumieć, w jaki sposób. Dlatego najpierw wybierz jedną rolę. Na początek polecałbym ci top lane lub mid lane, ponieważ są najbardziej zależne od samych siebie. W końcu to solo linie. Jeżeli chodzi o jungle, polecam zostawić ją na sam koniec, natomiast bot lane jest trochę problematyczny, ponieważ oczywiście gracie go we dwóch, więc jest zależny od niewiadomej w postaci twojego kolegi z drużyny. Jeżeli jest was dwóch, z pewnością łatwiej wam będzie zająć się tą linią razem na początku.
Każda z tych ról ma swoje zadania, które co prawda potrafią się różnić w zależności od postaci, jaką wybierzesz, jednak w dziewięćdziesięciu procent przypadków rządzą tym konkretne zasady. W drużynie potrzebny wam jest frontline, czyli jakiś tank, który przyjmuje na siebie obrażenia i oferuje drużynie engage, jeżeli zechcecie zacząć walkę. To będzie zadanie toplanera lub junglera, a czasem obydwu, choć najczęściej jest to toplane. Jungler to osoba mająca na celu wzmacnianie drużyny. Chodzi po mapie, starając się dawać przewagę swoim towarzyszom, dlatego gankuje, czyli przychodzi na linię, by w przewadze zabić przeciwnika, lub też bierze obiektywy, takie jak chociażby smoki. Midlane to rola dla dostarczającego obrażenia, najczęściej magiczne, chociaż czasem oczywiście mogą to być fizyczne, w przypadku Zeda, Yasuo, Talona czy też Qiyany. Najczęściej będą to jednak bursterzy czy asasyni, czyli bardzo szybkie obrażenia w ciągu jednego bursta, czyli użycia wszystkich umiejętności naraz, albo raczej po kolei. Jednocześnie później no, ma cooldowny na swoich spelach, więc jest jakby przerwa w dostarczaniu tych obrażeń. Następnie A D carry to strzelec. Ten zadaje stałe obrażenia i zawsze będą one jednak A D. Zadaje ich najwięcej na sekundę, ponieważ ma stałe obrażenia z autoataków. Jest on dlatego też głównym targetem, głównym celem do fokusu dla przeciwników i jest także ze względu na to i jedyną osobą, która posiada supporta. Właśnie ten support ma za zadanie bronić swojego A D carry oraz dawać mu stale przewagę w grze, zabezpieczać także mapę za pomocą wizji, czyli stawiania wardów oraz control wardów. Wiesz to wszystko, wiesz, jakie czempiony grane są na których liniach, zatem wybierz swoją linię. Rada druga. Wybierz jedną do trzech postaci, którymi będziesz grał. Granie jedną postacią sprawi, że szybko zrozumiesz jej silne i słabe strony i pozwoli ci poświęcić jej dość czasu, by stać się jej mistrzem. W LoLu jest obecnie sto czterdzieści osiem postaci i na szczęście zbiór zmniejszył się, ponieważ wybrałeś już swoją linię. Podam ci teraz najskuteczniejsze postacie na każdą linię w low elo, których łatwo się nauczyć i wygrywać nimi gry. Ale oczywiście wybór jest twój. Zacznijmy od top lane'u. W S-tierze umieściłem najprostsze postacie, w związku z czym, no, według mnie najbardziej polecane. Jest to Garen, Kled, Malphite oraz Ornn. Każdy z nich jest bardzo fajny do grania na linii, ale przede wszystkim w late game'ie oferuje ci bardzo dużo, czyli w późniejszym etapie gry nie jest tak, że wypadasz jakoś strasznie z obiegu, dalej jesteś w stanie robić e, tyle, ile byś chciał. Zwłaszcza jeżeli chodzi o te trzy późniejsze piki, mają one bardzo duże możliwości teamfightowe, czyli jeżeli chodzi o te potężne walki pięć na pięć, zrobicie w nich mnóstwo. Ultimate Kleda, Ultimate Malphite'a i Ultimate Orna. Wszystkie one mogą dob- dobrze użyte wygrać teamfight dla twojej drużyny.
Dalej umieściłem Dariusa, Gnara, Renektona oraz Urgota. Te cztery postacie są lekko trudniejsze od wymienionej już wcześniej czwórki. Dalej są one bardzo silne, są one bardzo fajne do grania na linii, a raczej powinieneś być wygrywający, mając tak, tak silne postacie z, z konkretnymi ich yy, no, przewagami, które dopiero poznasz, ale wymagają jakiejś tam znajomości mechanicznych, yy, mechanicznych, no i grania ich combo i tak dalej. Natomiast yy, na samym końcu umieściłem dwie już no, trudniejsze postaci do grania. Fiorę, ponieważ no, wymaga dużego refleksu zwłaszcza i mocnych y, dzięki temu możliwości duelowania przeciwników jeden na jeden. I Shena, który wymaga od ciebie po prostu ogarniania całej mapy naraz, ponieważ twój ultimate jest używany na sojuszniku, który ma mało zdrowia, musisz zdążyć to zrobić, musisz się zorientować. Dalej przejdziemy do jungli. W S-tierze umieściłem Xina, Warwicka, Zaka oraz Sejuani. Każdy z nich ma bardzo silne ganki i nie ma żadnego problemu z czyszczeniem jungli, zatem każdy z nich jest dość prosty i przede wszystkim ma bardzo łatwą możliwość dawania przewagi całej twojej drużynie. Dalej umieściłem Vi, Trundla, Poppy oraz Jarvana. Dalej każdy z nich ma bardzo silne ganki, trochę słabszy tutaj clear, ale dalej jest to no, bardzo proste do, do zdobywania zabójstw na, na, na tych już zrobionych przez nas gankach. Natomiast na samym końcu jest Gragas i Kayn. Kayn jest postacią, która potrzebuje bardzo dużo czasu, żeby zacząć robić tę robotę, której oczekujemy od junglera, dlatego umieściłem go na samym dole. Natomiast Gragas no, potrzebuje trochę czasu na praktykę, zwłaszcza żeby umieć obsługiwać jego ultimate'a, bo można nim po prostu zaszkodzić swojej drużynie. Jeśli chodzi o midlane, sprawa wygląda troszeczkę inaczej. Midlane wymaga prawdopodobnie najwięcej mechanicznych umiejętności do grania i dlatego umieściłem tu tylko sześć postaci. I dlatego zdecydowanie na nich proponuję się skupić po prostu. Jeżeli chodzi zwłaszcza o ten S-tier, o te, które polecam najbardziej. Annie, Syndra, Lux i Ahri, z czego przede wszystkim Annie. To są postacie, którymi łatwo się farmi, którymi jak trafisz C C, to prawie na pewno zabijasz i jednocześnie każda z nich jest bezpieczna. Każda z nich ma jakiś sposób na przeżycie, jeżeli ktoś wejdzie na bliski zasięg dla cie- do ciebie, czego z natury jako zasięgowiec nie chcesz. Natomiast jeżeli chodzi o te troszeczkę trudniejsze postaci, LeBlanc i Veigar, wydaje mi się, że obydwa są w stanie przy zrozumieniu ich być grane bez nie wiadomo jak wielkich preparacji i będą sprawnie wyglądały, więc, więc myślę, że bez problemu nimi też można zagrać, chociaż podkreślam, że tutaj midlane wymaga po prostu bardzo konkretnych umiejętności mechanicznych.
Przechodząc dalej, A D carry. W S-tierze umieściłem Jinx, Xayę, Sivir i Ashe. Każda z tych postaci nie wymaga nie wiadomo jakich możliwości mechanicznych i jest w gruncie rzeczy dość bezpieczna, ma jakiś swój mechanizm na, na zabezpieczenie się, jednocześnie no każdy z nich to A D carry, więc każdy z nich tak naprawdę oferuje dość konkretne obrażenia. Dalej w A-tierze umieściłem Miss Fortune, Luciana, Tristanę oraz Kai'Sę. Każda z tych postaci wymaga już troszeczkę wiedzy, więc proponuję najpierw się z nimi zapoznać, ale w gruncie rzeczy dalej nie należą do jakichś specjalnie trudnych postaci. I na samym końcu dałem Caitlyn oraz Vayne. No obie te postacie wymagają już jak dla mnie wcześniejszego zaznajomienia się z ich mechaniką, zanim przejdziemy do, do jakiegokolwiek sprawnego gameplayu. No i przechodząc na sam koniec, supporty. W S-tierze mamy Jannę, Sonę, Nami oraz Lulu. Wszystkie są dość proste, wszystkie oferują heale oraz niektóre z nich shieldy swoim towarzyszom. W gruncie rzeczy polega to po prostu na staniu w bezpiecznym miejscu i wspieraniu swojego sojusznika. Jednocześnie każda z nich jest dość bezpieczna, ma bez problemu mechanikę bronienia się przed nacierającym na nią wrogiem. Dalej w A-tierze umieściłem Sorakę, Nautilusa oraz Karmę. Powiedzmy, że każda z tych postaci wymaga troszeczkę więcej wiedzy, wymaga zrozumienia tego, na czym dokładnie polega moja robota. W Sorace głównie chodziło mi o to, żeby tak samo jak z Shenem wiedzieć dobrze, co się dzieje na mapie, żeby wiedzieć, kiedy używać ultimate'a. Natomiast na samym końcu umieściłem już Morganę, Blitzcranka oraz Brauma. Żadne z nich nie jest niesamowicie trudne, jednocześnie wymaga mm, konsekwentnego używania swoich umiejętności, ponieważ na każdym z nich praktycznie, jeżeli użyjemy swojego, i w przypadku każdego z nich to będzie Q, bezmyślnie, to do momentu, do którego ono wróci, jesteśmy prawie bezużyteczni. Dlatego powiedzmy, że wymagają trochę wiedzy. Rada trzecia. Świadomość matchupu. Świadomością matchupu nazwiemy po prostu to, że jesteśmy w stanie rozpoznać, czy jesteśmy silniejsi, czy słabsi od przeciwnika, po prostu na podstawie naszych postaci. Jeszcze niezależnie od tego, który z nas co zagra, który z nas wyląduje swoje skillshoty, czy lepiej wyjdzie w tradzie, jest to wszystko jako gra zależne po prostu od postaci. Więc powinniśmy mieć po prostu wiedzę. Jeżeli wiem, że moja postać jest silniejsza we wczesnym etapie gry, muszę grać agresywnie, muszę wykorzystywać to, że jestem silniejszy. Natomiast jeżeli jestem słabszy, nie mogę unosić się dumą i próbować walczyć z przeciwnikiem, który jest ode mnie silniejszy, tylko muszę się bronić, odpuszczać trochę minionów i wiedzieć, że przyjdzie moment, w którym ja będę silniejszy od niego.
Przyjrzyjmy się przykładowi. Jestem Dariusem przeciwko Irelii, obydwoje mamy level trzeci. Naturalnie jestem wygrywającym matchupem. Irelia wychodzi trochę za daleko, dlatego wychodzę, żeby zadać jej obrażenia za to, że znalazła się tak głęboko. Mimo że ląduje na mnie swoje E i robi wszystko tak, jak powinna, na przykład unika mojego heala z Q, i tak przegrywa tego trade'a. Nie zagrałem tego dobrze. Polega to po prostu na tym, że Darius jest silniejszą postacią w early. I to właśnie nazywa się świadomością matchupu. Przez to ten trade ostatecznie jest dla mnie wygrany, mimo że nie zrobiłem nic lepiej. Po prostu wiem, że moja postać jest w early silniejsza od postaci przeciwnika i dlatego angażuję walkę za każdym razem, jak jestem tylko w stanie. Następnie Irelia spróbuje zagrać na mnie trochę agresywniej, co oczywiście skończy się dla niej źle. Tym właśnie może się skończyć nieświadomość matchupu. No więc w skrócie, świadomość matchupu po prostu będzie polegała na waszym doświadczeniu. Musicie zagrać na wystarczająco, wystarczająco dużo razy na konkretne postacie, żeby zorientować się, że na levelu drugim jesteście silniejsi albo słabsi od danej postaci. Możecie to robić także swobodnie poprzez no, po prostu analizę tych postaci, o których akurat myślicie. Także musicie dochodzić do tego, która postać jest silniejsza, którą i jak powinienem grać przeciwko mojemu konkretnemu przeciwnikowi, czyli po prostu moja postać, którą gram, kontra postać przeciwnika. Nie tylko gracze grają przeciwko sobie, ważne jest także, czym grają. Okej, to tyle, jeżeli chodzi o tę część. Resztę rzeczy znajdziecie w drugiej części tego wideo. Niestety muszę to zrobić w dwóch częściach, ponieważ mój program nie jest w stanie utrzymać naraz tylu plików graficznych, ile, ile próbuję w niego wrzucić. Zresztą wyszłoby tego chyba, chyba ponad pół godziny. Także mam nadzieję, że dzisiaj wam się podobało. Zostawiajcie łapki, komentarze, subskrybujcie i zobaczcie moje inne kanały, te inne filmy. Też warto obejrzeć. No a tymczasem poczekajcie parę dni na, na dalszą część tego materiału. Trzymajcie się.